Mirbud. Spółka przez ostatnie pięć lat dała zarobić grubo ponad tysiąc procent, a w szczycie notowań były to okolice nawet tysiąc trzysta procent. Zajmuje się budownictwem w szerokim znaczeniu tego słowa. Od budownictwa przemysłowego przez obiekty użyteczności publicznej i inżynierię drogową, aż po budownictwo czasem mieszkaniowe. Jednak lwią część wszystkiego stanowią tu mimo wszystko inwestycje drogowe. We wrześniu tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dzięki zwiększeniu udziałów w spółce Torpol grupa Mirbud zdobywa też coraz większą ekspozycję na budownictwo kolejowe, które może przeżywać renesans w nadchodzących latach w związku z C P K i środkami z K P O. Firma zaliczyła debiut na G P W w dwa tysiące ósmym roku i praktycznie przez kolejną dekadę nie dawała inwestorom zarabiać. Zarówno przychody, zyski, jak i cena akcji zaczęły dynamicznie rosnąć dopiero od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a największy skok przychodów spółka zaliczyła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy to przeskalowała biznes o niemal sto procent. To wynikało z faktu, że Mirbud zaczął bardziej agresywnie pozyskiwać kolejne kontrakty budowlane. Znaczące zwiększenie portfela zamówień Mirbudu zaczęło się właśnie w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a na koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego wartość tego portfela zamówień sięgała osiem przecinek dwa prawie miliarda złotych netto, z czego większość przypadała na budownictwo infrastrukturalne, głównie drogi. Wzrost portfela zamówień był napędzany przez bardzo duże programy infrastrukturalne, takie jak program budowy dróg krajowych i autostrad oraz program budowy stu obwodnic, które to zostały przyspieszone w ostatnich latach w odpowiedzi na nasze polskie potrzeby transportowe. Oprócz tego spółka zaczęła też zyskiwać dzięki swojemu wieloletniemu doświadczeniu w branży, które to przełożyło się na wygrywanie większej ilości przetargów publicznych. Mirbud zaczął potem rozszerzać swoją działalność także na budownictwo kubaturowe, którego dalszy rozwój nastąpił w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy to spółka zaczęła wygrywać więcej kontraktów właśnie również na budowę obiektów użyteczności publicznej.